Cześć wszystkim, z tej strony Piotrek z kanału Net for Laugh. A dzisiaj zaczynamy pierwszy odcinek z gry Magicka Wizard Wars. Gra to jest w zasadzie taka wczesna beta, wczesna, znaczy beta, alfa tak naprawdę, wczesna alfa, do której dostęp uzyskałem dzięki konkursowi na kanale Ziemniaka. Wziąłem udział w konkursie, wygrałem klucz do tej gry na Steamie. Bardzo się z tego cieszę, bo, bo gra zapowiada się fajnie, z tym, że jest mały problem z tą grą. Bardzo, bardzo trudno w ogóle zagrać z kimś na serwerze. Z uwagi na to, że, że serwery są po prostu pełne. I powiem wam szczerze, że trochę mnie to wkurza, bo ta gra na Steamie kosztuje e, chyba trzynaście euro. trzynaście euro to w prze-, przełożeniu na złotówki ponad, ponad pięćdziesiąt złotych. E, gdzie gra tak naprawdę praktycznie nie działa, no nie da się w nią grać tak naprawdę. E, ja mam ją już drugi dzień. Mm, przez dwa dni starałem się od czasu do czasu wejść na serwer i udało mi się to tylko raz. Także tak naprawdę przez, myślę, tak plus minus dwie godziny grania, tylko raz udało mi się wejść. O, i teraz udało się drugi raz. Mm, także no to jest niesamowite szczęście akurat, no powiem wam szczerze, bo, bo przed nagraniem próbowałem kilka razy, nie udało się wejść. E, miałem nadzieję właśnie, że uda się nakręcić jakiś odcinek, a jeżeli się nie uda wejść w mecz online, to, to po prostu pokażę wam trening, tak? No ale jak widzicie, udało się wejść. E, tylko znowu problem jest taki, że w mojej drużynie jest tylko dwóch magów, u nich jest trzech. E, docelowo brakuje trzech osób, bo powinno być czterech na czterech. Także ta alfa, moim zdaniem, szczerze mówiąc, nie powinna być jeszcze wypuszczona. Jeżeli, jeżeli są aż tak duże problemy z graniem, to, to chyba nie powinni żądać pieniędzy za, za taki produkt. Wiadomo, wiadomo, że kupowanie alfy zawsze wiąże się z takim ryzykiem, że gra może nie działać, ewentualnie gra może zostać porzucona na, na takim etapie, na, na którym zaczęliśmy w nią grać. Ale, ale no nie wiem, gdzieś, gdzieś mnie, mi się wydaje, że to jest, to jest bardzo nie fair. Także tak jak widzicie, mamy dwóch na dwóch. Gra pewnie się nie rozpocznie, dopóki nie będziemy mieli pełnych e, drużyn. cztery na cztery. Jeden już wyszedł. No i tak to wygląda niestety. Niestety tak to wygląda. Mimo że udało się wejść do tej poczekalni, to poczekalnia nie chce się zapełnić.
Że ja dłużej też... O, o, o! A już miałem wychodzić. Proszę. Pojawiło się trzech magów jeszcze. Brakuje nam tylko jednego w przeciwnej drużynie. I tak jak widzicie, ci magowie, którzy zostali mi przydzieleni, no mają już trochę przedmiotów. Ten też tutaj ma trochę przedmiotów. Mm. Wydaje mi się, że, że gdzieś tutaj ten algorytm wyszukiwania przeciwników o, o podobnym poziomie nie bardzo działa, o ile w ogóle jest zastosowany. Jak grałem pierwszy mecz, wszyscy byli nowi. Całkowicie nowi, bez żadnych nowych rzeczy. Jeden mag, jeden mag na ośmiu tylko miał jakąś tam rzecz, cała reszta była mniej więcej w tym samym poziomie. To było fajne. No teraz widzę, że, że trochę, trochę jest zawyżony ten poziom. Mm, ale mimo, mimo wszystko mam, mam, mam nadzieję na, na ciekawą grę, bo tak jak mówiłem wcześniej, gra wygląda naprawdę fajnie, bo mm, wcielamy się w postać maga. Tych magów w każdej drużynie jest czterech, tak jak widać. Skupiamy się na przejmowaniu takich punktów kontrolnych. Punkty kontrolne są tak samo spawnerami dla, dla takich mobów, jednostek, które też atakują. One się spawnują chyba po dwie sztuki. Nie są za bardzo mocne, ale na, na, na pewno trochę utrudniają rozgrywkę. Ja na, na mapie, na której grałem do tej pory, widziałem trzy takie punkty spawnu. Te punkty, jeżeli prze, przejęliśmy wszystkie trzy, to wtedy osobna drużyna jakby po, po śmierci danego maga nie mogła go odrodzić. Czyli jeżeli nie mają żadnego punktu spawnu, to, to żaden nowy mag nie, znaczy nowy mag, żaden mag, który zginął, nie mógł się odrodzić. No i tak doszło do momentu, gdzie, gdzie właśnie mieliśmy wszystkie punkty, e, zabiliśmy już wszystkich magów, padł ostatni i wygraliśmy mecz. Chyba tak to działa. Z tego co wiem, tak to chyba powinno działać. Tak na treningu mówili, że, że głównie chodzi o to, żeby właśnie przejąć wszystkie punkty i nie dać im się spawnować. Ale gdzieś po lewej stronie pojawiają się też punkty, których my mieliśmy czterdzieści pięć, oni mieli jeden. Nie do końca wiem, co to znaczy, bo tak jak mówię, jeszcze jestem w tym bardzo, bardzo świeży w tej grze. Z uwagi właśnie na to, że bardzo trudno dostać się na serwer. Dobra, mamy czterech na czterech, jest odliczanie od piętnastu sekund i zaraz zobaczycie grę. Yy, gra, sama rozgrywka jest naprawdę ciekawa, bo mamy do dyspozycji kilka żywiołów. Okej, gra się nie rozpocznie jednak. Ale cóż, mamy do dyspozycji parę e, żywiołów. Trudno mi teraz jest powiedzieć, co to są za żywioły. E, na pewno jest ogień, na pewno jest woda, na pewno jest mróz, e, błyskawice, kamień e, i jest coś takiego jak leczenie i obrona, czyli taka tarcza jakby. Mm, I te wszystkie żywioły jakby, żywioły i te moce możemy mieszać, bo mamy do każdego ataku trzy sloty na żywioły. Czyli tak naprawdę każdy nasz atak może zawierać trzy różne e, moce i te moce jakby się mieszają ze sobą, tworząc całkiem nowy czar, tak? Do tego atakujemy za pomocą dwóch przycisków. Prawy przycisk myszy i scroll. Czyli jeżeli klikniemy prawy przycisk myszy, to atak będzie taki bardziej miotający, uderzeniowy, a jeżeli przy, przyciśniemy scrolla, on będzie skierowany na obszar, w którym się znajdujemy, ewentualnie na naszą postać. Przykładowo, kiedy chcemy się leczyć, wybierzemy sobie powiedzmy trzy żywioły leczenia, klikniemy prawy przycisk, to wtedy nasza postać strzela takim promieniem, który leczy jednostki, w które wycelujemy. A jeżeli naciśniemy scrolla przy tym i przytrzymamy, to nasza postać zaczyna leczyć samą, samą siebie. Czyli jakby mimo tego, że korzystamy z jednego żywiołu, są dwa, zastos- dwa zastosowania. Leczenie sojuszników i leczenie siebie. Także, także to jest naprawdę, naprawdę fajne i ciekawe. No, mam nadzieję, że, że ten meczyk się jeszcze rozpocznie i zobaczycie to sami. A jeżeli, jeżeli się nie rozpocznie, no to będziemy się starali, żeby, żeby jakiś tam materiał pokazać, może, może właśnie z treningu. Także co? Wczoraj dostałem tą informację, że wygrałem konkurs. No, nie ukrywam, że, że, że jest to na pewno dobra informacja, bo no, co tu dużo mówić. pięćdziesiąt złotych zostaje w portfelu, a ja mam dostęp do nowej gry. Mogę ją sprawdzić, mogę sobie nagrać z tego odcinek, czemu by nie. Zawsze fajnie gra się w nowe produkcje, tym bardziej w produkcje, które zapowiadają się naprawdę nieźle. Bo po obejrzeniu trailerów, po przeczytaniu paru informacji na stronie doszedłem do wniosku, że, że ta, ta gra naprawdę ma potencjał, bo ta rozgrywka jest fajna i ciekawa. No, na pewno, na pewno ta, e, ta walka z, z innymi magami jest trochę zróżnicowana. Chociaż y, kiedy wszedłem do sklepu i zobaczyłem, jakie na ten moment są dostępne itemy, co one dają, co, e, co one sprawiają, co sprawia posiadanie tych itemów, to troszkę się zawiodłem. Mm, Bo jakby możemy, kupując nowe itemy, możemy sprecyzować, w który żywioł najbardziej będziemy się jakby wpasowywać. Czyli powiedzmy wybieramy taką różdżkę, która daje nam najwięcej do żywiołu ognia, ale za to powiedzmy zabiera nam żywioł wody. To jest przykład, bo nie wiem, czy taka różdżka istnieje, ale z tego co patrzyłem właśnie tak to wygląda. Czyli jeżeli chcemy zwiększyć jeden żywioł, to automatycznie od drugiego nam odejmuje. Czyli powiedzmy dostajemy dziesięć do jednego i minus dziesięć do drugiego. Do tego są jeszcze kryształy, które zdobywamy w walce. Ja walczyłem tylko raz, dostałem jeden tylko kryształ, już nawet nie pamiętam jaki. W każdym razie im więcej tych kryształów, tym lepiej dla naszej postaci. Już ja sobie znajdę siebie. No nie widać tutaj żadnego odzwierciedlenia w tych kryształach. Szkoda, bo bym wam pokazał, jak to wygląda.
Hop, hop, hop. No i tak jak widzicie, ta poczekalnia chyba nie ma końca. Dobra, ja stąd wychodzę. Pokażę wam trening, jak to wygląda. A i jeszcze wcześniej pokażę wam ten kryształ. No tak jak widzicie, gra, gra łapie takie zmuły dziwne. Nie wiadomo dlaczego. Bo wymagań nie ma naprawdę duży. O, do życia. Mam taki kamyk tutaj zielony. Razy jeden. Nie wiem, co on tak naprawdę póki co robi, ale jest ok. Dobra, także wchodzę sobie w trening. Mam nadzieję, że się uda. Dobra, coś się dzieje. No i tak, tak wygląda ta rozgrywka. Chodzimy sobie za pomocą myszki, lewy przycisk myszy, albo przytrzymujemy, albo klikamy w dany punkt. To z punktem bardzo się przydaje, zaraz wam pokażę dlaczego. Na dole mamy te wszystkie moce, czyli Q, W, E, R, A, S, D, F. To jest wszystko takie zbliżone do sterowania w LoLu, może trochę jest łatwe. jeden, dwa, trzy, cztery to są takie umiejętności specjalne. Jedynka to jest szybsze chodzenie, dwójka to jest wskrzeszanie swoich sojuszników bądź zwiększanie im punktów życia. Trójka to jest przyzywanie śmierci, wtedy pojawia się taka śmierć, dosłownie kostucha, i zabija jednego z naszych wrogów. I cztery to jest deszcz meteorytów, który tutaj nazywa się prysznicem <laughs> meteorytów, <laughs> Meteor Shower. Także to są takie umiejętności specjalne, które przydają się w, w rozgrywce. A teraz pokażę wam czary. Także jeżeli weźmiemy sobie powiedzmy trzy razy wodę, Q, Q, Q i weźmiemy prawy przycisk myszy, to on zacznie takim strumieniem lać. Głównie ten strumień, on może mało zabiera życia, ale odpycha naszych wrogów. Zaraz wam to pokażę z bliska. No właśnie. Widzicie? Obrażeń nie ma żadnych na, na tą lalkę, ale przepchnął ją dalej i jeszcze wywrócił, tak? Także to jest jakby bardziej defensywne. Dalej mamy leczenie, to o czym mówiłem, ale będę wam pokazywał raczej takie ataki, e, znaczy moce, które atakują. Wezmę sobie trzy razy mróz i znowu mamy coś takiego, tym, że teraz to zabiera obrażenia, może niewielkie, ale zamroziło tą postać i ona się teraz nie może ruszać. Gdyby to była atakująca jednostka, to ona by po prostu nie atakowała. Tak samo możemy sobie wziąć znowu trzy, podejść i nacisnąć sobie scrolla. Widzicie? Teraz on puścił taki czar obszarowy wychodzący od naszej postaci. Dalej mamy pioruny. To jest atak jakby ten skoncentrowany, a tutaj mamy ten obszarowy. Czyli stoi obok i razi. Dalej to jest chyba jakaś bardziej taka mroczna siła. Nie wiem, jak to nazwać. W każdym razie wygląda to w ten sposób, że mamy taki promień. To jest jak Drain Life, jakby zabierał życie. Bardziej to jest taka mroczna siła, przeciwieństwo tego leczenia. Także to był pierwszy atak.
A tu mamy drugi atak. To jest takie boom, trochę zabiera. Dalej są kamienie. E, tego używamy do tworzenia takich pocisków różnorakich, bo to można połączyć z różnymi żywiołami. I scrollem wygląda to tak. A teraz ogień. Ogień po prostu pali ogniem, a na obszarowym takie boom. Dobra, i, i tak to wygląda, te podstawowe żywioły. Mamy jeszcze y, tą tarczę, którą możemy zrobić albo taką kulkę, albo taką ścianę. Jeszcze raz ściana. A jak użyjemy dwa razy, to obie znikają, i kulka, i ściana. Także trzeba na to uważać. No i mamy też leczenie. Leczenie albo na siebie, albo na jakąś jednostkę. Możemy też leczyć wroga, jeżeli przycelujemy akurat we wroga. Także trzeba uważać, co się robi. Dobra, i zostają też te czary dodatkowe, czyli bieganie. To jest takie coś. Dwójka to jest te leczenie obszarowe. My akurat nie mamy na kim tego wykorzystać, tylko na tej kukle. Trójka to jest śmierć i cztery to jest ten zrzut meteorytów. Nie mogę teraz zrobić, bo za mało jednostek y, mam punktów. Żeby zdobywać te punkty, ja muszę zabijać jednostki przeciwnika. Da się robić coś takiego jeszcze jak mieszanie właśnie. Czyli bierzemy sobie na przykład, mieszamy kamień i ogień. Dwie jednostki ognia. Powstaje, powstaje nam taki meteor. On sobie leci i wybucha, jak coś trafił. Akurat nie trafiliśmy w tą kukłę. O, teraz zrobiliśmy sobie tą ciemną moc, jakby tą czerwoną i ogień. I z tego wyszedł taki promień właśnie, który pali. A teraz wam pokażę te jednostki, które się spawnują, jak przejmiemy sobie spawn pointa. Tylko sobie przygotuję jakąś moc. Guzik. I mamy takie dwa gobliny. No i tak, dostali jednym czarem, później dostali mieczem i padli. I tyle z tego jest. Także te jednostki są łatwe do zabicia, aczkolwiek one też mają sporo ataku, bo jeżeli ja pozostanę bierny, będę sobie tak stał, to zobaczcie, jak one szybko mi odejmują życie. Bardzo szybko. Także ja najwyżej mogę się próbować leczyć, ale jak widzicie, to oni i tak mają mocny atak bardzo. E, teraz dla mnie najlepszym rozwiązaniem będzie ich zamrożenie. Raczej próba zamrożenia, spowolnienia. No i tak mnie zabili. Dobra, y, tak to wygląda. Mamy jeszcze coś takiego, ja to niedawno sobie odkryłem. E, można robić takie jakby miny. Tylko jak to było? E, F, F. Okej, to nie to.
Okej, o to chodzi. Bierzemy sobie tarczę i jakiś żywioł. I on robi takie pułapki jakby. Takie ściany, w nie jak się biegnie, to one się aktywują. Mm, I, i je można wykorzystać na różne sposoby. Możemy sobie wziąć właśnie tarczę plus mróz, prawy przycisk i pojawia się taka ściana, która zamraża. Mnie też oczywiście. Tarcza plus jakiś żywioł, albo nawet dwa żywioły i scroll, to jest aura. Ona pewnie dodaje coś do ataku, ale trudno stwierdzić, bo, bo tak naprawdę nie znam statystyk jeszcze tej gry. I tak to wygląda. Także tak sobie walczymy. Do tego jest siedmiu innych magów, trzech z nami, czterech przeciwko nam. No i tych czarów jest naprawdę dużo, dużo jest różnych mieszanek, gra jest naprawdę ciekawa. Tylko właśnie to jest jedyny mankament, że trudno dostać się na serwer, trudno na ten moment jeszcze pograć, bo tak jak mówię, jest to dosyć wczesna alfa a, i miejsca na serwerach są naprawdę mocno ograniczone. Także co, tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że uda się nagrać jeszcze odcinek w walce, żeby wam to pokazać. E, także dzięki za oglądanie, zostawcie łapki w górę, jeżeli się podobało i widzimy się w kolejnym odcinku. Także dzięki i cześć.